Dziś każdy z nas maluje, rysuje kwiatek z listkiem. Dla naszych pań i panów życzenia uroczyste. Dla naszych wychowawców to wszystko na rysunku. Wśród niezapominajek składamy w podarunku. Dla pani od polskiego bukiecik maków bony, biało-czerwone róże. Dla pani od historii dwie barwy smukłe niby, w zeszycie kaligrafii, litera i dla pani, co uczy geografii. Trzykrotki i stokrotki, stokrotnie na rysunku, dodane, pomnożone, dla pani od rachunków, dla pani od przyrody, storczyki bardzo rzadkie, dla pana od fizyki, gałąź jabłoni z jabłkiem. 100 kwiatów, 100 rysunków składamy w podarunku.
Drogi Panie Dyrektor, Szanowni Nauczyciele oraz pracownicy Zespołu Szkół Muzycznych.
Pragniemy z Państwem świętować Dzień Edukacji Narodowej. Niestety nie spotkamy się na uroczystym apelu, więc życzenia przesyłamy drogą internetową.
Każdy będzie mógł powrócić do tego dnia.
Wszystkim naszym pedagogom i pracownikom szkoły serdecznie dziękujemy.
Naszym ukochanym Paniom Dyrektor,
Nauczycielom, wszystkim pracownikom naszej szkoły.
Składamy najpiękniejsze życzenia płynące z głębi serca.
Mocnego zdrowia,
Szerokiego uśmiechu,
Porywającego entuzjazmu,
niewyczerpanych sił i energii potrzebnych do kształcenia nowych pokoleń.
Mocno wierzymy, że te życzenia doczekają się spełnienia,
a wszystkie kłopoty znikną w jednej chwili. Niech moc będzie z Wami!
Niech szczęście nigdy nie zapomina waszego adresu.
Dziękujemy za każdy dzień edukacji.
It might seem crazy what I'm About to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Hey, go! Bring me down, can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, bring me down, can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me down. Can't nothing.
Drodzy nauczyciele, tak często Was wspominam. Wyjątkowa atmosfera i niezapomniane chwile, do których wracam po latach, z ogromnym uśmiechem i łezką w oku, są Waszą zasługą. Rola nauczyciela to nie tylko dbanie o wysoki poziom wiedzy, ale przede wszystkim nauczanie, jak być dobrym, wrażliwym na świat człowiekiem. Pragnę jeszcze raz podziękować za poświęcony czas, który mogłam spędzić w Waszym gronie, za zaangażowanie i poświęcenie. Niejednokrotnie potrafiliście zatrzeć granice i stać się zarówno mentorem, jak i przyjacielem. I za to, drodzy nauczyciele, należą Wam się ogromne wyrazy uznania. W tym szczególnym dniu przyjmijcie najserdeczniejsze życzenia miłości, siły, wiary oraz zdrowia.
Cześć, drodzy koledzy, koleżanki, ale przede wszystkim Państwo, drodzy pedagogowie.
Pedagogowie? Pedagodzy? No, wiemy, o kogo chodzi. Nagrywam ten krótki filmik. Jestem po inauguracji swojego roku akademickiego we Wrocławiu i chcę się podzielić z Państwem taką refleksją, że to już piąty rok, kiedy zaczynam ten rok w październiku, a nie we wrześniu w mojej ukochanej szkole w Legnicy. I muszę powiedzieć, że przez te 5 lat cały czas szkołę mam w swoim sercu. Serdecznie pragnę w ten Dzień Edukacji Narodowej Wam, drodzy nauczyciele, podziękować. Życzę Wam wszystkiego dobrego na ten, no dla mnie nowy rok, dla Was już od miesiąca, bo zaczęliście pracę we wrześniu. Życzę Wam dużo przede wszystkim zdrowia. Takie życzenia chyba należy najpierw kierować w tych czasach i właśnie w tych czasach, żeby te czasy, te złe, które przez te 18 miesięcy nam towarzyszyły, żeby już minęły bezpowrotnie. Życzę Wam powrotu do normalności, a poza tym, tak jak pedagogom trzeba życzyć dużo cierpliwości i miłości do swoich uczniów. Życzę wszystkiego dobrego i z pamięcią pozdrawiam, Mateusz Kazimierski. Wszystkiego dobrego.
Kochani uczniowie, doskonale pamiętam dzień, w którym pierwszy raz weszłam do tej szkoły. Dzień pasowania na ucznia Zespołu Szkół Muzycznych.
Wspaniale wspominam też wszystkie chwile spędzone z moją klasą, godziny spędzone z instrumentem i nad książkami.
Godziny ćwiczeń przy fortepianie. Choć teraz wróciłam na korytarze tej szkoły w nieco innej roli, jako nauczyciel.
I mimo że stoję po drugiej stronie, gramy do tej samej bramki.
Wasz sukces jest moim sukcesem.
Jak mawiają mądrzy ludzie, nie ma róży bez kolców.
Nie ma puchatka bez prosiaczka.
Nie ma nauczyciela bez uczniów.
Jesteście ozdobą tej szkoły.
Dzięki Wam możemy świętować Dzień Edukacji Narodowej, który został ustanowiony w 1972 roku.
Nauczyciel to przewodnik.
Lider.
Sternik łodzi.
Jednakże energia, która tę łódź napędza, pochodzi od uczących się.
Od Was.
Gdy uczeń osiąga sukces dzięki nauczycielowi,
Nauczyciel także się czegoś uczy.
Cieszymy się.
I jesteśmy bardzo wdzięczni za to,
że możemy pracować z tak wyjątkową młodzieżą.
Wyśpiewać dziś chcemy wam życzenia. Z serc naszych płynie dzisiaj pieśń. Przyjmijcie ją tak, jak ziemia ciepły deszcz. Niech zakwitną bukiety waszych serc. Jest taki szczególny jeden dzień, kiedy serca wszystkich biją mocniej, a oczy wyrazić chcą dziękuję i dłonie są drżące i gorące. Wyśpiewać dziś chcemy wam życzenia. Z serc naszych płynie dzisiaj pieśń. Przyjmijcie ją tak, jak ziemia ciepły deszcz. Niech zakwitną bukiety waszych serc. W tym dniu życzenia łączą się, jak kwiaty wielobarwny bukiet i płyną do tych, którzy uczą nas, jak się wspinać na szczyt przeznaczenia. Wyśpiewać dziś chcemy wam życzenia. Z serc naszych płynie dzisiaj pieśń. Przyjmijcie ją tak, jak ziemia ciepły deszcz. Niech zakwitną bukiety waszych serc.